Jak ustawić poziom mocy w Hondzie Africa Twin? Dzięki systemowi T B W w Hondzie Africa Twin mamy możliwość wyboru jednego z czterech poziomów mocy silnika. Tę definicję powinniśmy traktować nieco umownie, ponieważ Honda Africa Twin dysponuje pełnym potencjałem silnika w każdym z czterech poziomów. Różni się tylko sposób reakcji przepustnic na obrót rolgazu. Na poziomie pierwszym responsywność jest największa, czyli mamy poczucie największej mocy. Najłagodniejsza reakcja na gaz jest na poziomie czwartym. Aby zmienić poziom mocy, wywołujemy ekran ustawień, przyciskając przycisk na kierownicy bądź dotykając ekranu ciekłokrystalicznego. Wchodzimy w ustawienia, funkcje, user jeden lub dwa, ustawienia poziomu mocy i wybieramy poziom, który nas interesuje. Udanej jazdy!